Cóż jest piękniejszego w akwareli niż takie płynne przejście pomiędzy kolorami? Jest wiele porad, jak uzyskać ten efekt. Pokażę Wam dzisiaj mój ulubiony sposób, najprostszy i moim zdaniem najlepszy. Zapraszam. Najpierw przygotujmy kolory, których będziemy używać. Wybierzcie dowolne dwa kolory i przygotujcie sporą ich ilość na palecie rozrobionych z odrobiną wody. Zaczynamy od pokrycia papieru wodą. Zamalowujemy czystą wodą. Używam do tego szerokiego pędzla. Przeważnie po pierwszej warstwie szybko nakładam drugą, a odbijające się w mokrym papierze światło pokazuje mi, czy woda już równomiernie jest rozprowadzona. Zaczynam od pokrycia papieru farbą wcześniej przygotowaną z jednej strony. Nanoszę ją całkiem swobodnie. Przekręcam, przechylam papier w ręce. Zobaczcie, jak idealnie farba rozpływa się po powierzchni. Przechylając blok akwarelowy, to ja decyduję, gdzie chcę skierować farbę z wodą. Ona teraz spływa sobie w dół pionowo. Przechylam, żeby wyrównać, czy też równomiernie rozprowadzić farbę w drugiej orientacji. Teraz przejścia kolorystycznie wygładzają się w dół. Przechylam tak blok do momentu, do którego efekt będzie dokładnie taki, jak sobie go zaplanowałem. Dodaję drugi kolor. Można użyć dwóch odcieni. One zaraz bardzo płynnie połączą się na powierzchni. I znowu przechylanie papieru, rozprowadzanie farby, dodawanie koloru, jeżeli chcemy go bardziej nasycić. Przechylam papier w różnych kierunkach, tak żeby płynnie rozprowadzić farbę. Zobaczcie na efekt. Idealnie równe przejścia. Blat, na którym maluję, jest pochylony około 40 stopni. Dzięki temu akwarela naturalnie spływa w dół, wykorzystuje grawitację. Zdecydowanie polecam Wam malowanie na powierzchni skośnej. Może to być sztaluga stołowa lub po prostu pudełko podłożone pod blok akwarelowy.
lub jego obracanie w rękach. Powierzchnia papieru pofałdowała się, co jest naturalne i normalne. Kiedy on wyschnie, wróci do idealnie równego stanu. Po więcej takich porad oraz lekcji akwareli zapraszam Was do grupy akwareli na Facebooku, którą prowadzę dla Was. Link znajdziecie w opisie do tego filmu lub do Okoteki, do której link także w opisie. W Okotece lekcje akwareli, rysunku, malarstwa w najróżniejszych technikach, w najróżniejszych tematach. Znajdziecie ich tam setki dla siebie. No i zapraszam Was do wspólnego malowania. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Tomek Wełna.